Zatrzymaj się na chwilę, popatrz na swoje życie nie z poziomu rozumu, ale z poziomu pola. Zadaj sobie pytanie, czy to ja wybieram swoje życie, czy życie wybiera za mnie. Bo to pytanie prowadzi wprost do sedna, do egregoru, który cię karmi. Każdy z nas żyje pod czyimś niebem energetycznym i nie chodzi o religię, grupę czy organizację, chodzi o strukturę energetyczną, która zarządza naszymi emocjami, decyzjami i doświadczeniami. To właśnie egregor, pole, które utrzymuje naszą świadomość w określonej częstotliwości. I choć wydaje ci się, że to ty decydujesz, w rzeczywistości bardzo często decyduje za ciebie to, z czym jesteś połączony. Po pierwsze, egregor to nie pojęcie, to żywy organizm energii. Wyobraź sobie ogromną kulę światła, złożoną z myśli, emocji, pragnień i czynów milionów ludzi. Każdy, kto z tą kulą rezonuje, zostaje do niej podłączony niewidzialnym włóknem. To włókno zaczyna pulsować w Twoim polu, ściągając do Ciebie sytuacje, ludzi i doświadczenia o podobnej częstotliwości. Dlatego właśnie ktoś, kto żyje w egregorze rywalizacji, wciąż przyciąga walkę i konflikty. Ktoś, kto żyje w egregorze ofiary, ciągle doświadcza strat i niesprawiedliwości. A ktoś, kto żyje w egregorze wolności, nagle zaczyna dostrzegać synchroniczność, lekkość, przestrzeń. Egregor to nie metafora, to system energetyczny, który zasilasz każdym swoim oddechem. Po drugie, jak rozpoznać, pod jakim egregorem żyjesz? Zacznij obserwować powtarzalność, bo działa jak program komputerowy, stale uruchamia te same schematy. Nie po to, by cię karać, ale po to, byś zobaczył, komu oddajesz swoją moc. Egregor lęku i kontroli. Na przykład żyjesz w ciągłym napięciu, boisz się utraty, martwisz się o jutro, potrzebujesz mieć wpływ na wszystko i wszystkich. Twoje ciało jest sztywne, oddech płytki, a serce zamknięte. To egregor przetrwania dolnych czakr, w którym dominują strach i konieczność. Egregor materii i pieniędzy. Myśli krążą wokół zarabiania, rachunków, wyników, sukcesu. Nie odpoczywasz, bo zawsze jeszcze coś trzeba zrobić. Czujesz się bezpiecznie tylko wtedy, gdy coś posiadasz. To egregor manipury, świat działania, struktury porównania. Egregor ofiary, czyli ciągle masz wrażenie, że świat jest przeciwko tobie. Wciąż musisz, powinnaś, nie masz wyjścia. To pole ludzi, którzy karmią się cierpieniem, bo tylko w nim czują sens.
W tym egregorze energia zamienia się w ciężar. Egregor duchowości, czyli czujesz, że nie należysz już do starego świata. Zaczynasz postrzegać rzeczywistość wielowymiarowo, szanujesz materię, ale nie utożsamiasz się z nią. To egregor serca i świadomości, tutaj rodzi się współodczuwanie. Egregor mocy wewnętrznej. Nie szukasz już guru, bo wiesz, że wszystko masz w sobie, nie walczysz, nie udowadniasz, po prostu jesteś. Twoja energia jest stabilna, spokojna, obecna. To pole twórców rzeczywistości, tych, którzy kreują, nie reagują. Po trzecie, twój egregor zdradza twoje emocje. Chcesz wiedzieć, pod jakim egregorem żyjesz? Nie patrz na to, co mówisz, posłuchaj, co czujesz na co dzień. Jeśli czujesz lęk, karmisz egregor przetrwania. Jeśli czujesz zazdrość lub rywalizację, jesteś w egregorze manipulacji. Jeśli czujesz poczucie winy, zasila cię egregor religijny lub ofiarniczy. Jeśli czujesz spokój i zaufanie, działasz w egregorze świadomości. Jeśli czujesz radość tworzenia, pracujesz w egregorze mocy. Twoje emocje są kompasem. Egregor nie działa z zewnątrz, on odbija się w tobie. Po czwarte, egregory to jak kanały radiowe. Nie możesz słuchać kilku stacji naraz. Albo stroisz się na częstotliwość miłości, albo na częstotliwość lęku. Nie ma stanu pośredniego. Każda twoja myśl, każda decyzja jest sygnałem wysyłanym do pola. Jeśli myślisz, świat jest niebezpieczny, egregor lęku odpowie. Jeśli myślisz, świat jest obfity, egregor obfitości otworzy się. A jeśli myślisz, świat jest iluzją, a ja jestem świadomością, wyjdziesz z gry wszystkich egregorów i wejdziesz w pole duszy. Jak przełączyć się na inny egregor? Nie walcz z tym, w którym jesteś, bo walka to wciąż energia tego samego pola. Zamiast tego podnieś swoją wibrację. Zmieniasz egregor nie przez ucieczkę, ale przez świadomość, bo gdy twoje serce zaczyna bić w rytmie prawdy, stare pole nie może już cię utrzymać. Spróbuj przez kilka dni obserwować siebie, co najczęściej czuję, o czym myślę, gdy jestem sam, jakie słowa powtarzam, nawet żartem. To wystarczy, by zobaczyć, z jakiego pola żyjesz i wtedy możesz świadomie powiedzieć: dziękuję, już wystarczy, wybieram nowe.
Gdy wchodzisz w wyższy egregor, zauważysz, że wiele osób zacznie od ciebie odchodzić. Nie dlatego, że coś robisz źle, ale dlatego, że ich częstotliwość nie pasuje już do twojej. Nie bój się tego, każdy, kto ma być z tobą, dostroi się. Reszta po prostu odpłynie. Zauważysz też, że zaczynają się dziać przypadki, spotykasz właściwych ludzi, pojawia się pomoc, synchroniczność, lekkość. To znak, że twój egregor się zmienił. Nie żyjesz już w polu walki, żyjesz w polu współtworzenia. Egregor duszy, najczystszy poziom. Powyżej wszystkich systemów istnieje jedno pole, egregor twojej duszy. To on prowadzi cię od wcielenia do wcielenia. Nie ma w nim przymusu, kontroli ani strachu. Tam nie ma już rywalizacji, tylko przepływ. Żeby tam wejść, nie potrzebujesz rytuału, potrzebujesz prawdy. Prawdy wobec siebie, bo gdy przestajesz grać, maski same odpadają, a egregory, które żerowały na twoich emocjach, tracą źródło pożywienia. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz usuwać żadnego egregora. Wystarczy, że zaczniesz wybierać świadomie, co karmisz, bo tam, gdzie kierujesz uwagę, tam płynie twoja energia, a tam, gdzie płynie energia, tam powstaje twoja rzeczywistość. Zatrzymaj się dziś na chwilę i zapytaj, czy to ja kieruję swoim polem, czy ono kieruje mną. Jeśli chcesz poznać mapę swojego egregoru, zobaczyć, które pola naprawdę cię trzyma, a które jest twoją własną energią duszy, zapraszam cię do głębszych analiz, które znajdziesz na mojej stronie w w w kropka lunaris kropka wrocław kropka p l.